Witajcie bracia i siostry. Już tutaj trochę jestem, parę minut, bo musiałem <clears throat> przerwę robić. A <laughs> jestem znowu na morsowaniu. Piękna słoneczna pogoda. dziewiąta dwadzieścia dziewięć, dwunastego luty. Ujek. Myślałem, że dzisiaj się będę zanurzał, ale nie ma takiej opcji. <laughs> Nie ma takiej opcji. Dzisiaj za szczególnie nie mam co powiedzieć, ale <clears throat> chodzę coraz głębiej. Mam palca skaleczonego wczoraj, poza wczoraj. Może dlatego nie jestem w stanie tyle wytrzymać. Hmm. Ale dzisiaj chciałem powiedzieć o trzech rzeczach. Znaczy o jednej, ale trzech rzeczach. W tym sensie, że mm, co możemy zrobić dla swojego zdrowia, co możemy zrobić dla siebie, żeby być silni. Ja zawsze powtarzam, czy mówię, że są to trzy rzeczy. Głowa, twój umysł, to co myślisz, co przyjmujesz do niego, ciało, wszystkie ćwiczenia, jak, jak je traktujesz, czy dajesz mu snu, czy dajesz, dajesz mu odpowiednich ruchowych ćwiczeń, czy nie katujesz swojego ciała ciągłym siedzeniem przy biurku, jakimś e, stałym trybem siedzącym życia. Trzecie, odżywianie, czyli to, co wkładamy do swojego żołądka, swojego ciała, ale nie, nie tylko suplementy, nie tylko zdrowe jedzenie, ale jak się odżywiamy, to ciało odżywiamy poprzez nasz umysł, czy, czy są, czy są głodówki, czy są sytuacje takie ekstremalne, gdzie próbujemy ćwiczyć naszą wolę niejedzenia.
Czy ta woda, którą dajemy naszemu ciału, jest strukturyzowana, czy ona ma siłę oczyszczania naszego ciała. Jest mi coraz lepiej. Miałem taki szok po prostu. Teraz widzę, że będę mógł trochę dłużej wytrzymać. I miałem bardzo ciężki tydzień. Fizycznie, duchowo. Straszny tydzień. Jakiego chyba w życiu nie miałem. Fizycznie. Tydzień temu startowałem w biegu z buja. Dwa razy półtorej kilometra, czterysta metrów przewyższenia w górę pod Szyndzielnik. dwadzieścia sześć kilometrów, tysiąc sześćset metrów przewyższeń w sumie. Śnieg powyżej kolan, po pas, w zależności jak trafiło, jakie miejsce. I uwierzcie, to było wyzwanie dla mojego ciała, dla ducha. A później poniedziałek, wtorek, jakaś praca fizyczna bez, bez regeneracji. Później z kolei, z kolei przeżycia duchowe ciężkie. No i dzisiaj jestem tutaj, gdzie jestem. Muszę żyć jak zawsze. I tych parę słów, jeżeli wam to da coś, posłuchacie teraz. Widzicie, to jest, to jest obraz tego, co, co widzimy często. Co nam się w zimowej aurze już, powiedzmy, uprzykrzyło i chcemy wiosny, lata. Ale możemy spojrzeć na ten kryształ lodu. Możemy spojrzeć w jego głębie. Uchwycić, jak światło odbija, załamuje się na jego powierzchni. I możemy spędzić naprawdę dużo czasu, mając ten kryształ w ręku. I ten dźwięk, który usłyszeliśmy, uwierzcie, nie ma sytuacji w życiu bez wyjścia. Zawsze możemy sobie ułożyć życie, o ile współpracujemy swoim umysłem i ciałem.
System będzie wam mówił, że potrzebujecie pieniędzy, potrzebujecie jeszcze wielu innych rzeczy, aby funkcjonować i istnieć. Tymczasem nie jest tak. To tylko kreacja tego systemu i <clears throat> tego, co chcą z nami zrobić. Powtarzam to już się któryś tam raz o tym, ale może któryś raz zarazem ktoś będzie to słyszał nowy. A może i ktoś ze starych moich słuchaczy, bywalców tego kanału obejrzy i zrozumie, bo do tej pory nie potrafił tego uchwycić w ten sposób, w którym mówię. <clears throat> Jest mi coraz lepiej. <laughs> Nie chce mi się wychodzić. Muszę tylko stopy w błocie mocno zanurzyć, żeby, żebym wtrzymał. Żeby było mi ciepło w te stopy. Nie byłem od ostatniego filmu, nie wiem kiedy to było. W grudniu, w listopadzie na morsowaniu. Więc nie jest źle. Słońce, słońce robi swoje. Słońce jak przenika ciało, skórę. Już taka pięciominutowa ekspozycja na słońcu powoduje polaryzację do pięciu centymetrów głąb skóry wszystkich komórek, komórek, także polaryzacja jest taka, że z jednej strony są ujemne, a z drugiej dodatnie atomy. I w tym momencie komórki o wiele lepiej funkcjonują. Robiłem tak nieraz, no robię teraz akurat. Tylko że jak mam taką możliwość, to wychodzę w taki słoneczny zimowy dzień w majtkach i po prostu się opalam. Wstaję na takim słońcu. Z przodu i z tyłu i się opalam. Próbujcie, naprawdę, naprawdę to jest super. No i przy okazji, jeżeli jest zimno, to morsujecie się na sucho. <clears throat> I ten dzisiejszy mój film o niczym jest po prostu filmem dla samej sztuki. Ale wracając do tych trzech rzeczy, uświadomcie sobie, jak wielką potęgą jest nasz umysł. Uświadomcie sobie to. Wyobraźcie sobie to, co Witold Pilecki w raportach z Auschwitz Yy, pisał, to co mnie ujęło, to że oni właśnie potrafili przeżyć wiele lat, wiele lat w tych warunkach, gdzie wstawali w zimie, w mroźne dni generalnie też, na boso, na kilkugodzinnych apelach rano. Jak to mógł, jak to mógł organizm wytrzymać? Jak to do tego mogło dojść? Pomyślcie. On mówił wprost. Ci nowi więźniowie, którzy przychodzili, bo wiadomo, tam były dwa rodzaje, dwa rodzaje skazanych, czy powiedzmy więźniów. Ten, który tam istniał w tych barakach podstawowych, którzy budowali na początku, którzy tam mieli te swoje różne swoje funkcje. I ten napływowy w tej danym tygodniu przypływ więźniów, którzy tak de facto bezpośrednio szli do komór gazowych. I w tej pierwszej grupie tych więźniów yy, było tak, że właśnie on to tłumaczył. Ten, kto nie miał, kto nie miał w głowie poukładane, że ma dla kogo żyć, że musi żyć, ten rzeczywiście kilka tygodni, może troszkę dłużej, umierał. Był tylko tyle w stanie wytrzymać, tyle ciało było w stanie pociągnąć. Ten zaś, który miał dlaczego żyć, miał nadzieję, oni żyli lata. Żyli lata w tych skrajnych warunkach. Oczywiście nauczyli się z czasem dodatkowe racje żywności ściągać. Nauczyli się. Życie to wymusiło, nie ma, nie ma cudów, ale potrafili właśnie znaleźć drogę. Siła woli ich potrafiła im dać tą moc, żeby żyć dalej w ekstremalnych warunkach. Znaleźć, powiedzmy, swoją rozrywkę, jeżeli to tak w cudzysłowie można powiedzieć, rozrywkę, coś, co dawało głowie odpocząć, coś, o czym nie myślałeś, że, że jesteś w tych, a nie innych warunkach. Coś sprawiało, że mogłeś być wesoły, mieć uśmiech na twarzy, mieć radość, siłę, wstawać każdego dnia, spać w tych trudnych, zimowych warunkach, bez ogrzewania, albo z ogrzewaniem, ale, ale zawsze w trudnych warunkach.
Tego wam, bracia i siostry, życzę. My też dzisiaj jesteśmy w obozie tego świata, obozie tego systemu. Uczcie się żyć w tym obozie. Chrzańcie. Chrzańcie system, chrzańcie telewizję, chrzańcie to, co próbują wam dać, żebyście byli niewolnikami. Nauczcie się być wolnymi ludźmi. Ceńcie to, że jesteście sami, że jesteście samotni w swoich przekonaniach. Ceńcie to, to jest wielka wartość. No i najważniejsze, ceńcie to, że poznaliście Boga, że możecie Go poznawać. W mniejszym lub większym stopniu. Pamiętajcie, On jest. On wybiera was i współpracujcie z Nim. Dajcie, dajcie Mu swoją wolę. Henryk napisał ostatnio, a wczoraj czytałem w poście. Zapytał się na końcu tego posta, że Bóg nam tyle dał, na siebie przysiągł dla nas. A Henryk zapytał się, a co my mu daliśmy, co mu, mu przysięgliśmy? W tym momencie w pokorze, widząc swoją małość, niskość, grzeszność, widząc to wszystko, powiedziałem do Boga: Boże, Ty wiesz, że moje serce jest tylko dla Ciebie. Nie zapomnę tego. Wczoraj na to nie zapomnę, ale nieraz mu tak mówię. Moje serce jest dla Ciebie. Pomimo tego, że fizycznie mamy swoje rodziny. O, pięknie było, nie? Coś pięknego zagrało. Teraz znowu coś. Posłuchajmy. Fizycznie jesteśmy związani coś na tym świecie. To i tak serce jest nasze dla Boga. Chciejmy tego. Chciejmy, żeby serce nasze nie kochało pieniędzy, jakichś rzeczy, jakichś przyjemności na tym świecie. Chciejmy tego, żeby serce nasze kochało tylko i wyłącznie Boga. Skierujmy się w tym kierunku. Żyjmy tym. Nie dajmy się. Nie dajmy się. Nie dajmy się, żeby serce nasze pożądało pieniędzy, wygody, przyjemnych rzeczy na tym świecie. Nie dajmy się, proszę.
A jeżeli są, mogą być, to i tak nasze serce mają, ma kochać Boga. A te przyjemności, te rzeczy, które nam się zdarzają, to tak jak oddech. Wejdzie i wyjdzie z nas. Nie poczujemy ich prawie. Bądźmy tacy. Bądźmy tacy dla Boga. Bóg przysiągł na samego siebie. Bóg dał nam duszę. Dał nam zajebiste ciała. Wszystko z nimi możemy zrobić, jak tylko się nauczymy tego. Dał nam wszystko Bóg, pamiętajcie. I dlatego On, tylko i wyłącznie On jest wart naszego serca. Nasze serce tylko i wyłącznie powinno i pragnąć Boga. Nic więcej. Nauczmy się tego, bracia i siostry. Żyjmy tym. Miejmy z tego radość i siłę. Ciepło się trzymajcie. Ja już chyba wariuję, bo jak patrzę, że szesnaście minut jestem i dalej mi się nie chce wychodzić. Rozum i powiedzmy rozsądek mówi, muszę wyjść. <laughs> Ale szaleństwo chciałoby jeszcze, żebym posiedział. A już jestem dwadzieścia minut, bo jak, jak, jak rąbałem, to tak dwie, trzy minuty. Zaraz będzie dwadzieścia minut. Jest zajebiście. Chciałbym tak z pół godziny. Byłoby zajebiście. Naprawdę jestem. Znaczy, bo może pomyślicie, że to fotomontaż. Ale jestem cały czas. Ach. Pamiętajcie o sercu. Sercem wszystko zrobicie. Zwyciężycie każdy ból, każdą trudność, która was spotka w życiu. Walczcie o swoje życie. I rzeczywiście może tak być, że to już w marcu, w połowie marca, czy do końca marca przyjdzie Chrystus. Żyjmy tym. Może tak być. A jak nie będzie, to żyjmy dalej. Żyjmy dalej dla Boga sercem. Czujmy sercem, myślmy sercem. Z Bogiem, bracia i siostry. Trzymajcie się. Cieszcie się tą niedzielą. Poświęćcie ją Bogu i walczcie o swoje życie. Bogiem Abrahama, Izaaka i Jakuba. Oj.